A co z punktu widzenia potencjalnego sponsora dla niego będzie najlepsze?
Z punktu widzenia sponsora idealnie jest skorzystać z tej ulgi sponsoringowej, tak? Bo oprócz tego, że wrzucimy sobie w koszty wydatki na reklamę, marketing, które dostarczy nam ten zespół, no to jeszcze możemy raz 50% tych wydatków odliczyć. To jest mało znana ulga. Nawet ostatnio byłem na tym forum ekonomicznym w Karpaczu, słuchałem panelu, gdzie siedzieli tam wśród panelistów najwięksi polscy sportowcy, szefowie związków sportowych i omawiali, co tu trzeba by zrobić w podatkach, żeby między innymi w podatkach, żeby było więcej pieniędzy na sport i nawet oni nie wiedzieli, że ta ulga jest, bo rząd w ogóle jej nie nagłasia. Więc teraz Państwu mówię, jest ulga sponsoringowa, obowiązuje od stycznia tego roku. Jeżeli ktoś ma wydatki, które są kosztami uzyskania przychodu, czyli właśnie wydatki na reklamę, na marketing, to dodatkowo oprócz tego, że wrzuca je w koszty, to jeszcze 50% tych wydatków można dodatkowo wrzucić sobie w koszty. Jeżeli komuś podarujemy te pieniądze, no już takiej możliwości nie ma. Ta ulga tak jest nieszczęśliwie skonstruowana i potwierdzają to niestety interpretacje z Krajowej Informacji Skarbowej, że jeżeli komuś dajemy darowiznę, to darowizna nie jest kosztem uzyskania przychodu, więc nie korzysta z ulgi na sponsoring. Wydaje się, że sponsoring no siłą rzeczy powinien móc polegać na darowiźnie. W polskim prawie nie. Sponsoring jest tylko wtedy, jeżeli płacimy i dostajemy coś w zamian, na przykład tą reklamę. Natomiast zakładam, że większość sponsorów jednak dostaje jakąś reklamę z powrotem, w związku z czym na umowie to musi wyglądać w ten sposób, że firma kupuje reklamę sobie, dla siebie, wrzuca to w koszty i jeszcze raz odlicza ulgę sponsoringową. To jest optymalna metoda finansowania sportu w tym momencie.
Czyli tak jak w naszym przypadku to wygląda, że potencjalny sponsor jest obrandowany, jego logotypy są na motocyklu, na kombinezonie zawodnika, w boksie, na stronie internetowej, na fanpage'ach. To wszystko pod to się łapiemy, tak?
Tak jest.
To też jest doskonała sprawa. A jakbyś mógł jeszcze powiedzieć coś więcej o tych kwotach dokładnych, ile może sobie, wróćmy do tego tematu, żebyśmy dokładnie to zrozumieli, ponieważ tutaj w tym przypadku nie ma znaczenia, czy to jest spółka, czy to jest jednoosobowa działalność gospodarcza, czy...
Tak, ta ulga pasuje dla wszystkich form prowadzenia działalności gospodarczej. Ona jest i w PIT-cie, i w CIT-cie. To znaczy, jeżeli nasza spółka dostaje fakturę na 100 tysięcy plus VAT od zawodnika, tak, który wystawia nam fakturę za działalność marketingową, reklamową, oczywiście odliczamy te 23 tysiące VAT-u, tak jak każdej innej faktury, wrzucamy w koszty 100 tysięcy jako działalność reklamowa i jeszcze raz 50 tysięcy wrzucamy w koszty jako wydatek na działalność sponsoringową.
To brzmi bardzo fajnie i zachęcająco.